Czujesz? Czujesz ten zapach? Świeżego chleba?
Chleba?
Chleba, niczym domowa piekarnia, bo dzisiaj właśnie o tym, dlaczego warto mieć domową piekarnię.
Tak jakby... O kurka!
Lećmy za zapachem. Dzień dobry, tutaj Michał Szczepanek.
I Piotr Piwowar.
Codziennie o piątej trzydzieści budzimy się przy zapachu świeżego bochenka chleba, aby mieć energię i moc do przekazania wam jednej wskazówki na dany dzień.
A nasze perliste głosy zaraz po przekąszeniu chlebka z własnej piekarni pomogą wam, by ten dzień był lepszy od...
Poprzedniego.
Skąd wiedziałeś, mały proroku, że Katarzyna, żona ma ukochana, dzisiaj rano zaskoczyła mnie dwoma własnymi bochenkami chleba? Rano, powaga, stoją jeszcze ciepłe.
Czuć było od ciebie chleb. Nie, tak założyłem, bo wcześniej mówiłeś właśnie, że pieczecie domowy chleb, nawet przyniosłeś tutaj kiedyś. Ja też właśnie od dwóch lat właśnie piekę domowy chleb i stwierdziłem, że to jest tak fajna rzecz, tak powszechna dla nas, a dla wielu może odległa, tak trudna, a jest tak prosta.
I nawzajem. No. Tak.
Pff, czyli jak nasze odcinki. Trwają tak niewiele, a dają tak wiele.
Tak wiele.
Więc to samo z naszym chlebem.
Też się można spocić.
Mówi się, nie, że chleb powszedni.
Tak.
Czyli każdy, kto może, je chleb i z chleba bierze się energia. Chleb to życie.
Tak.
Chleb to błogosławieństwo.
Tak.
I teraz dlaczego mamy taki mindset, że tylko i wyłącznie idziemy kupić ten chleb w sklepie? Dlaczego nie robimy tego chleba w domu? Ja mam pewne odpowiedzi, nie?
Mhm. No, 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 no.
Ale uważam, że właśnie niepotrzebnie blokujemy się na taką własną piekarnię. No nie?
Skąd może się to brać?
No mi się wydaje, że ja za, zanim <laughs> zacząłem, zanim zacząłem piec domowy chleb, to miałem taką obawę, ale w ogóle jak, jak, jak?
Mój mały Watsonie. Mój mały Watsonie.
Przecież to jest trudne, no nie? Jakieś zakwasy, jakieś drożdże szybkie, miękkie <laughs> po, po mieszaniu chleba.
Ale że, że co, że można dostać zakwasów po przyrobieniu, nie? Bo...
No nie, jakby jest pierwsza taka bariera, jak? Nie wiem jak.
Tak.
Więc powiemy wam w tym odcinku jak.
Mhm.
A druga rzecz to taka bariera, że ten chleb nie jest dobry może, no nie?
Po co?
Taki, że sklepowy jest lepszy.
Że co? A, no chyba na odwrót, bo obejrzałem kiedyś, no, no właśnie, obejrzałem kiedyś taki program, w którym było napisane tak.
Smakowo. Sklepowo. No to są takie mity, mity.
Chemia do tego, żeby skórka była złocista.
Mm.
Chemia do tego, żeby skórka się zapadała i tak lekko chrupała, jak wciskasz palca.
Mhm. Oj. E?
Chemia do tego, żeby jak wciśniesz, żeby skórka wracała z powrotem.
<laughs>
Stary, jak się o tym pomyśli, to myślisz sobie, nawet jak nie umiem upiec tego chleba, to ja go upiekę.
Mm, mm. Chlebowa trampolina. Mm, mm.
No nie?
No. I teraz powiem wam, jak to wygląda w rzeczywistości. Więc tak, nie jest to wcale trudne i ten chleb jest jeszcze smaczniejszy niż ze sklepu.
Mhm.
Ho, o niebo lepszy. Dlaczego? Bo nie ma tych wszystkich takich Jakichś dodatków, które muszą być, żeby ten trwa, chleb przetrwał.
O niebo.
Najlepiej ten chleb zjeść od razu, kiedy się go zrobi.
Mhm.
Jest taki wspaniały z masełkiem.
Mhm. Mhm.
O, lubię taki, ty lubisz chleb z masełkiem?
Mhm. Ja lubię, lubię.
<laughs> Dobra, więc Piotrze, czy ty chciałbyś się podzielić jakimś przepisem? Nie wiem, czy ty pamiętasz, bo małżonka robi, tak?
Moja żona chleb piecze.
Tak, ale możesz na przykład się podzielić wrażeniami z tego chleba.
Tak.
Ja zaraz powiem przepis, jaki ja mam, taki szybki.
Kurde, ja już się wrażeniami podzieliłem. Wstałem dzisiaj rano, patrzę, dwa gotowe, złociste bochenki.
A.
Aż mi ok- okulary zaparowały, jak się zbliżyłem, w, tak jak teraz w tym <laughs> momencie. Nie wiem, czy widzicie, kurczę.
A, no właśnie, bo
Tobie też jest tak gorąco, jak przy pieczeniu chleba teraz?
troszkę tak, ale panuję nad tym.
Ja nie. A, to ja nie.
I teraz popatrz.
Wymkło mi, wymkło mi się to spod kontroli.
Mamy nowe, ja myślę, że ty jesteś tak podekscytowany, mamy nowe statywy do mikrofonu. Popatrzcie, możemy gestykulować ile wlezie.
No, patrzcie się. Nie, w ogóle jest czad. No i, ale co najważniejsze, możemy stanąć blisko siebie, patrzcie. I normalnie sobie kręcimy, żadna lacha nam tu teraz taka nie sta, sterczy, taki dźwig jakiś, no nie?
Ale no, te gesty są też fajne, że można tutaj normalnie w filiżanką się stuknąć, nie?
No, dokładnie.
Dobra, ale teraz tak. Co daje wspólne pieczenie chleba, zanim ten przepis? Czekajmy do końca.
Dawaj.
Wspólnota domowa. Wyobraź sobie, że budzisz się rano i bo jest to też takie maszynki do robienia chleba domowe, nie?
Mhm.
Co sami wirują, ustawiasz sobie na przykład na piątą trzydzieści na espresso, wyjmujesz świeży bochenek, ale budzisz się nie budzikiem, tylko wonią chleba.
Tak, tak. Ale korzystasz z takiej maszyny kiedykolwiek korzystałeś?
Kiedyś korzystałem, ale teraz już nie.
Bo ja też korzystałem.
Teraz już robię sam.
Ale lepszy jest, bo ja, ja też korzystałem u, u siebie na początku małżeństwa. A nie jest według mnie ten chleb najlepszy.
Tak, ale na początek jak ktoś chce takie, jak lubi gadżety, to super.
Chociaż na leniucha, tak, chociaż na leniucha można na początek na takim porobić, no nie?
Tak, ale ta wspólnota, że wspólnie pieczemy chleb lub na przykład mąż, żona piecze chleb dla rodziny, to jest coś niesamowitego, że my jesteśmy w domu i czujemy ten aromat chlebka. O, chlebuś! Jedziemy, smarujemy. Pytanie, czym smarujecie chleb? W komentarzach najczęściej masło, dżem lub inna wersja Nutelli zdrowsza lub coś tam, no nie?
Nutella. Tak.
Dobra, czym smarujemy chleb?
Mhm.
I teraz tak, jedziemy może do przepisu, bo jakby korzyści są oczywiste.
Przepis i do brzegu.
Ja robię tak. Korzystam od dwóch lat z mąki orkiszowej, gdyż Marek Zaremba, którego tutaj już poznaliście, wczoraj u nas był w Espresso, no to jest autorem takiej książki jak Orkiszowy Detoks, Jaglany Detoks i teraz naszego, na naszej stronie Planera Zdrowia.
Mhm. I pozdrawiamy. Mhm.
I teraz ten orkisz mnie zainspirował, bo to jest wersja, bardzo zdrowa wersja mąki. I ta mąka orkiszowa, ciut droższa, ale warto zainwestować w swoje zdrowie.
Mhm. Warto.
Czyli tak, mąka orkiszowa trzysta gram, przygotujcie sobie.
Pro... Tak.
Oprócz tego drożdże. Ja kiedyś bawiłem się w zakwasy, ale no uważam, że na początek nie róbcie zakwasu, bo się zrazicie. Drożdże świeże, nie te sypkie. Świeże, bo też mają dobre wartości.
Wiesz co? Ty powiedz państwu przepis, a ja w tym czasie pójdę otrzeć pot.
<laughs> Dobrze. Następnie mamy oprócz drożdży wodę. No to wodę też trzysta mililitrów albo jedną szklankę dwieście pięćdziesiąt może wystarczy na początek, żeby nie zrobić zbyt miękkiego chleba. I jeszcze sól, łyżeczka soli. Można dać też pół łyżeczki cukru lub miodu. I teraz co robimy? Do miski, która też ważne, żeby jak ktoś jest takim fanem robienia chlebów, to ja mam taką miskę, która ma dwa w jednym funkcję, czyli ma funkcję do rozrabiania chleba i też do wypiekania tego chleba. Czyli ona jest taka elastyczna z takiego kauczuku, plastiku elastycznego czegoś, że się tak składa po tym i wychodzi kształt chleba. No, <laughs> czyli tam ładujemy trzysta gram mąki, robimy takie w środku taką dziurkę, tam dajemy drożdże, zalewamy troszeczkę wody, mieszamy, mieszamy, dodajemy soli, mieszamy, mieszamy, kiedy mamy takie błotko, dodajemy resztę wody, mieszamy wszystko i następnie wkładamy do piekarnika po trzydziestu minutach, jak wyrośnie w tym naczynku, zamykamy go, żeby był ten kształt, na czterdzieści minut sto dziewięćdziesiąt stopni. I po tym czasie mamy piękny, chrupiący, trzeszczący chlebuś, który można posmarować masłem. Skończyłem, Piotrze.
Mogę wracać?
Tak.
Michał, piekarnik już ustawiony na dwieście pięćdziesiąt stopni. Czy temperatura jest właściwa?
sto dziewięćdziesiąt powiedziałem. dwieście pięćdziesiąt to by ci się spalił.
Aha, no to
Tak, więc nie ma nic prostszego. Robienie tego chleba trwa około, ja wiem, trzy minuty rozrobienie, w porywach cztery.
pójdę go wystudzić. Żartowałem.
I potem czekasz trzydzieści minut, wkładasz i samo się robi.
Poważnie?
Twojej pracy tak naprawdę jest cztery do pięciu minut, no, z włożeniem do piekarnika, więc nie macie już wymówek, żeby nie mieć domowej piekarni. Przed wami weekend, więc postawcie sobie za wyzwanie weekendowe zrobić własny chleb. Przepisów jest w internecie mnóstwo, możecie korzystać z tego, którego wam podałem, albo znaleźć swój. A w komentarzu dajcie znać, czym smarujecie kromki.
A ci z was, którzy upieką chleb zaraz po powrocie ze schroniska, dajcie znać, czy wasze pupile również polubiły chleb domowy.
Do zobaczenia. Cześć!
Za przedłużacze.
Kabelki, lustra, kamery, statywy, <laughs> wszystko ginie.
Jedziemy.
Dobra, nieważne.
Ty, ale czekaj, idę włączyć klimę.
Bo, nie, bo będzie huk. Pozdrawiam montażystę, czyli siebie. Nie, pewnie jeszcze Piotr to montuje.